Hej kochani, no i mamy lipa. Lipa z lipy, troszkę lipy. Jak się to mówi, można powiedzieć, że jest lipa z lipy, bo jest tego bardzo niewiele, ale kochani, fajnie, że jest. O czym dzisiaj bym chciała Wam trochę pomarudzić? <laughs> Kochani, o tym, co nie lubię, czyli miodobranie. To jest bardzo ciężka praca, monotonna i znaczy się, że jesteście zamknięci w pomieszczeniu i nie wychodzicie, póki nie skończycie. Mniej więcej to tak wygląda w mojej głowie. <laughs> Ale kochani, też nie o tym. Chodzi o to, że jak już mam się bawić i mam sobie znaleźć zajęcie, to ja sobie zawsze szukam zajęcia. Więc odsklepiając ramki, kochani, na ramkach już można coś zobaczyć. I do tego Was zachęcam, że zawsze jak bierzecie i robicie miodobranie, lub będziecie, przecież dopiero może będziecie robić miodobranie, pamiętajcie, że macie wyjątkowy produkt w dłoniach. Tam jest coś niepowtarzalnego. To nasze płynne złoto różnego koloru. Niepowtarzalne i naprawdę wyjątkowe. Nigdy więcej nie będziecie mieć takiego produktu w ręce. Miód jest naprawdę produktem niepowtarzalnym. Kochani, więc warto poświęcić odrobinę czasu, aby odsklepiając ramki, przyglądać się temu, co tam będziecie mieć. I tam zobaczycie, że w jednej ramce, pomimo tego, że to jest jeden ul czy jedna pasieka, będą ramki z jasnym miodem, z ciemniejszym miodem, jeszcze z ciemniejszym miodem, a niektóre aż czarne. I tutaj właśnie fajnie jest posegregować, przynajmniej przyglądać się tym ramkom, czy czasem nie macie różnej kolorystyki, różnej palety barw i smaków, którą Wam pszczoły przyniosły. W mojej sytuacji się akurat to opłaciło. Oglądam, wiecie, bo ja w ogóle mam to wścibskie oko, wszędzie wziornę, muszę coś zobaczyć, a jak już coś zobaczę, to już wiecie, no trudno nie ziornąć jeszcze głębiej. Więc kochani, troszeczkę zabawy. Faktycznie to było, wiecie, segregacja troszeczkę schodzi, no bo jednak trzeba porozkładać, trzeba mieć więcej miejsca w pracowni, troszeczkę dłużej to schodzi. Później zabawa, że trzeba pierwsze jasny miód wiecie, odsklepić, odwirować, zaczekać jak spłynie z tej miodarki, później troszeczkę ten ciemniejszy i wiecie, i tak po kolei. No i tego czasu troszeczkę ubywa. Ale kochani, dla tej palety barw opłaciło się poświęcić tą chwilę i popatrzcie się, jakie cuda Wam pszczoły do ula przynoszą. Do zobaczenia w przyszłym roku na następnym miodobraniu.